Wyobraźmy sobie takie miejsce, gdzie najnowsza technologia spotyka się z, no właśnie, z głębokim, pierwotnym spokojem. To jest idea, która stoi za NeuroSanctum. To ma być unikalne doświadczenie, które pozwala na totalny reset umysłu. Zobaczmy więc, jak dokładnie wygląda ta podróż do wewnętrznej ciszy. Zatrzymaj świat. Tylko tyle i aż tyle. To naprawdę potężne przesłanie na sam początek, prawda? To jest obietnica pauzy. Pauzy w tym naszym świecie, który nieustannie pędzi. I to jest punkt wyjścia dla tej sześćdziesięciominutowej podróży w głąb siebie. Dobrze, to zacznijmy od początku. Jak właściwie wygląda ta podróż od tego całego zewnętrznego chaosu do wewnętrznego spokoju? To jest bardzo precyzyjnie zaprojektowany proces, który teraz sobie rozłożymy na czynniki pierwsze. I od razu bardzo ważna rzecz, którą twórcy mocno podkreślają. To nie jest zabieg medyczny, to nie jest terapia, to jest doświadczenie, taka głęboko imersyjna podróż. Tutaj celem nie jest leczenie, ale stworzenie idealnych warunków, w których nasz układ nerwowy może, no, w końcu wrócić do swojej naturalnej równowagi. Dokładnie sześćdziesiąt minut. Tyle trwa całe to doświadczenie. Ani minuty dłużej, ani krócej. I wierzcie mi, każda chwila w tym czasie jest starannie zaplanowana, żeby przeprowadzić uczestnika przez kolejne, coraz głębsze etapy relaksacji i regeneracji.
No dobrze, to teraz dochodzimy do samego serca całego procesu, do czegoś, co nazywa się dialogiem sensorycznym. To jest moment, w którym nasze ciało i cała ta technologia wchodzą ze sobą w naprawdę fascynującą interakcję. Tworzy się taka pętla zwrotna, która zmienia absolutnie wszystko.
Spójrzmy na te trzy fundamenty. Po pierwsze, mamy stan nieważkości, który całkowicie uwalnia ciało od napięć. Po drugie, wirtualna rzeczywistość, która odcina umysł od tych wszystkich bodźców z zewnątrz. No i po trzecie, biofeedback. I to on staje się takim swoistym mostem, który łączy nasze ciało z całą tą technologią.
Właśnie. Rola biofeedbacku jest tu absolutnie kluczowa. Bo to nie jest tylko jakiś tam pasywny pomiar. O nie, to jest aktywny przewodnik. Taki nauczyciel, który w czasie rzeczywistym pokazuje, jak nawet najdrobniejsze zmiany w oddechu czy w myślach wpływają na rytm serca. Krótko mówiąc, uczy nas samoregulacji. No dobrze, ale kto tym wszystkim dyryguje? Kto to spina w całość? I tu na scenę wkracza sztuczna inteligencja. Taki niewidzialny dyrygent, który orkiestruje całą tę spersonalizowaną sesję od początku do końca. A to jest doskonała ilustracja tego, jak ten dialog działa w praktyce. Zobaczmy. Nasz organizm wysyła sygnał, powiedzmy, że serce przyspiesza, bo pojawia się napięcie. Co robi A I? Momentalnie reaguje, subtelnie uspokajając wirtualny krajobraz. A z drugiej strony, gdy oddech staje się głęboki i miarowy, system to wychwytuje i bach, muzyka idealnie dopasowuje się do tego rytmu. To jest właśnie personalizacja na najwyższym poziomie. Żeby tego było mało, dochodzą kolejne warstwy sensoryczne. Mamy dźwięk, który nie jest tylko tłem, on staje się echem rytmu naszego ciała. I mamy też zapach. Specjalnie dobrane olejki z neroli i cedru, które, jak wiadomo, jeszcze bardziej pogłębiają stan relaksu.
A co się dzieje, kiedy te sześćdziesiąt minut minie? Zobaczmy, jakie są efekty tej sesji. I to zarówno te, które po prostu czujemy, jak i te, które można całkiem obiektywnie zmierzyć. Ten cytat moim zdaniem idealnie oddaje esencję tego stanu po sesji. Nie chodzi o to, żeby stać się nagle kimś innym, kimś lepszym. Chodzi o powrót do swojego autentycznego, spokojnego ja. Tego ja, które na co dzień jest często zagłuszone przez ten cały zgiełk. A oto konkretne, namacalne dowody tej zmiany. Ciało jest kompletnie rozluźnione, zero napięcia. Umysł, wreszcie wolny od natłoku myśli, odzyskuje klarowność i skupienie, a serce bije spokojnym, miarowym rytmem. To jest fizyczne świadectwo osiągnięcia głębokiej równowagi. Twórcy tego doświadczenia nazywają ten stan neuroregeneracją. I to jest coś więcej niż tylko chwytliwe słowo. To ma podkreślać, że ten efekt nie jest ulotny. To jest namacalne doświadczenie, które niejako uczy nasz system nerwowy nowego, zdrowszego wzorca funkcjonowania. Podsumujmy więc, co sprawia, że NeuroSanctum jest tak unikalne. Kluczem jest tu synergia, połączenie kilku naprawdę zaawansowanych technologii, które razem tworzą coś znacznie, znacznie większego niż tylko suma ich części. Spójrzmy jeszcze raz na tę układankę. V R tworzy nam świat, A I go personalizuje w czasie rzeczywistym, stan nieważkości uwalnia ciało, a biofeedback, ten nasz nauczyciel, uczy układ nerwowy, jak w tym idealnym środowisku odnaleźć spokój na nowo. Widać, że każdy element odgrywa tu swoją precyzyjną, niezastąpioną rolę. Spa dla układu nerwowego. Muszę przyznać, że ta metafora jest niezwykle trafna. Idealnie podkreśla unikalny charakter tego miejsca na polskim rynku. To jest moment, w którym dbanie o dobrostan wkracza na zupełnie nowy, technologiczny poziom. I to wszystko pozostawia nas z niezwykle intrygującym pytaniem na koniec. Czy przyszłość wellness to właśnie taka rozmowa z technologią? Czy takie głęboko spersonalizowane doświadczenia staną się dla nas nowym standardem dbania o siebie? To z pewnością jest fascynujący kierunek rozwoju, który zdecydowanie warto obserwować.